Zdemontowałem już mechanizm M osiemdziesiąt jedenaście. Jak widzicie, tutaj są różne jego elementy składowe, kieszeń kasety, pokrywka, jakieś gałki, wkręty. To wszystko trzeba będzie nieco odświeżyć, umyć. Do wymiany jest rolka dociskowa, głowica, oczywiście paski. Tutaj je mam. No i całość wymaga regulacji. Nie ma tu ich może zbyt wiele, no ale jakieś elementarne trzeba zrobić. Na pewno dostarczyć nieco pożywki w postaci smaru, oliwy, tak żeby wszystko pracowało płynnie i dobrze działało. No to takie zadanie na teraz. No trzeba, spróbuję też w jakiś sposób może tutaj właśnie odświeżyć nieco, umyć. Nie wiem, czy uda mi się pozbyć tego żółtego takiego nalotu koloru na tych zębatkach. One tak niestety mają, że po jakimś czasie żółkną i wyglądają tak nie, niefajnie. No ale ważne, żeby działały. To przede mną teraz takie zadanie. Naprawa M osiemdziesiąt jedenaście dobiega końca. Zostały w nim wymienione no, wszystkie newralgiczne, bym powiedział, dla mechanizmu elementy. Więc no, pasek licznika może nie jest newralgiczny, ale jest jednym z pasków. Rolka dociskowa, jak widzicie, nowa. Główny pasek napędowy. No i tutaj pasek, który służy do uruchamiania mechanizmu przewijania. Wszystkie te paski są nowe i działają poprawnie. Rzecz jasna głowica to także jest, no, można powiedzieć, żelazny punkt programu, no chyba że magnetofon nie był zbyt mocno eksploatowany, no to wówczas takiej konieczności by nie było, ale tu akurat głowica była dość mocno zużyta. Pewnie kamera tego nie wychwyci, ale wyraźnie widać spłaszczone czoło głowicy, po prostu wytarte przez, przez taśmę. Pozostanie jeszcze zabezpieczenie oczywiście samej tej głowicy. No i okazało się na koniec, że są problemy z torem zapisu. Mianowicie prawy kanał nagrywał bardzo cicho, właściwie to można powiedzieć, że w ogóle nie nagrywał, a to za sprawą elementu, który trzymam tutaj w ręku.
Mam tutaj kondensator elektrolityczny jeden mikrofarad. Na wszelki wypadek zostały wymienione kondensatory C czterdzieści pięć konkretnie w tym modelu, w tym wypadku, w obu kanałach, aby uniknąć sytuacji takiej, że i ten drugi będzie wykazywał jakąś nierówność. Po prostu lepiej zrobić to symetrycznie. No i to pomogło. Magnetofon działa, od razu zadziałał dużo lepiej. Nie mówię, że od razu poprawnie, bo wymagał jeszcze regulacji w, w torze zapisu, między innymi również prądu podkładu, więc trochę jeszcze tutaj różnych prac takich związanych z nim było, ale w tej chwili już wszystko jest dobrze i działa tak jak trzeba, więc za chwilę będę już montował wzmacniacz, tak aby właściciel mógł korzystać z niego bez przeszkód. Magnetofon złożony, gotowy do pracy. Wszystko działa poprawnie, mechanizm jest cichy, nie słychać tu żadnych jakichś nadmiernych hałasów. No to, co słychać, to normalne odgłosy towarzyszące, no w tym wypadku przewijaniu. Zwykle sprawdzam na kasetach C dziewięćdziesiąt po to, żeby mechanizm był bardziej obciążony, więc jeśli działa dobrze na C dziewięćdziesiąt, to pewnie i na C sześćdziesiąt będzie działał poprawnie. No i też działa. No, oczywiście tu muzyki zaprezentować nie mogę, bo za chwilę wmiesza się wielki brat. Natomiast, jak mówię, wszystko działa tak jak trzeba. Pauza. Tu musiałem troszeczkę też wyregulować położenie mechanizmu i klawiszy wewnątrz obudowy, ponieważ nie przełączały się płynnie wskutek tego. No i cóż, pierwotna przyczyna braku nagrywania w prawym kanale, tak jak już mówiłem, to uszkodzony kondensator elektrolityczny, no ale była jakaś tam próba podjęta reanimacji. W zasadzie wszystkie potencjometry montażowe były w jakichś dziwnych położeniach. Próbowano po prostu w ten sposób ten problem rozwiązać, co się oczywiście nie powiodło. No ale teraz już wszystko działa. To, co miało być umyte, jest umyte. To, co miało być naoliwione, jest naoliwione. To, co nasmarowane, jest nasmarowane. A więc można powiedzieć do pracy M osiemdziesiąt jedenaście. Jasne, że można byłoby trochę bardziej tutaj zainwestować w urodę w postaci położenia nowego lakieru, napisów, no ale to zależy nie tylko ode mnie, a głównie jednak od właściciela.
Jak zwykle w przypadku magnetofonów te naprawy są dość takie pracochłonne i czasochłonne, no co wynika z powodów, powiedziałbym, logistycznych, ponieważ zamawiamy sporo części mechanicznych, trzeba chwilę czasami na nie poczekać. Nie zawsze wszystko jest pod ręką. No a poza tym ich wymiana, potem regulacja, no to też są rzeczy, które zajmują nieco, <clears throat> nieco czasu. No ale już teraz można powiedzieć, że wszystko jest ok. I na tym koniec.